Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Rzymie na dziedzińcu Kościoła Polskiego Świętego Stanisława. Wielka Sobota. Tradycyjnie święcenie pokarmów. Te pokarmy, które dzisiaj poświęcimy, znajdą się jutro na wielkanocnym stole. Zapraszamy.
Módlmy się za wszystkich naszych rodaków, za całą Polonię, aby nadchodzące święta spędzali we wzajemnej zgodzie i trzeźwości. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas, tutaj zgromadzonych, abyśmy zasiadli do wspólnego stołu wdzięczni za wszystkie dary, jakie otrzymujemy od Boga i kochających nas ludzi. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dniu zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów z Emaus i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś dla... Moi drodzy, to spotkanie jest takim przedświątecznym spotkaniem, dlatego korzystam z okazji, aby w imieniu księdza rektora, wszystkich księży pracujących w tym kościele, sióstr, a także w swoim własnym, wam, waszym rodzinom, mamy też kamerę, więc i Polonii całej, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzenia wielkanocne. Kiedy patrzycie na Ewangelię, to na pewno dostrzegacie, jak bardzo zmienia się życie człowieka, który żył w smutku w momencie, kiedy spotkał zmartwychwstałego Jezusa. Więc to jest moje podstawowe życzenie, aby dzisiejsze spotkanie zmartwychwstałego Chrystusa na Wigilii Paschalnej wniosło w wasze serca prawdziwą radość i pokój.
Drodzy Państwo, podzielmy się tymi smakołykami poświęconymi wedle tradycji i radujmy się zmartwychwstaniem Pańskim. Życzymy Państwu, by te święta Wielkiej Nocy stały się inspiracją dla umocnienia Waszej wiary, a także by wszechogarniająca radość zawitała w sercu każdego z Was, obdarzając spokojem i nadzieją.
Załączamy również najszczersze życzenia wszelkiej pomyślności i dobrych ludzi na Waszej drodze. Z Rzymu dla Państwa Alicja Kołtunowicz, moja bankarella i Jacek Pydyn, videoPYJA.